Zarobienie miliona złotych w wieku dwudziestu lat może być naprawdę sporym wyzwaniem. Dlatego w tym materiale poznasz najważniejsze elementy, które pomogą Ci dojść do takiego wyniku. Jak już skończysz oglądać ten materiał, poniżej zostawiłem link do mojego najważniejszego filmu na tym kanale, w którym porównuję najpopularniejsze modele biznesowe, aby pomóc Tobie wybrać ten najlepszy. Zacznijmy od pierwszego elementu, czyli od budowy biznesu. Pracując na etacie od dziewiątej do siedemnastej musiałbyś pracować trzydzieści lat, aby zarobić milion. Oczywiście mówimy tutaj o odkładaniu całości pensji. Dlatego budowa dobrego biznesu jest tutaj kluczowa. Na samym początku nie masz raczej dużego wkładu na start, a więc musimy się skupić na biznesie, który najlepiej go nie wymaga. Jeżeli dodatkowo nie pożera kosztów, będzie to duży plus, bo będziesz w stanie reinwestować zyski w dalszy rozwój. Musisz wiedzieć, że aż dziewięćdziesiąt procent biznesów upada w ciągu swoich pierwszych pięciu lat. Dlaczego więc tak się dzieje? Dlatego tak się dzieje, że większość właścicieli firm nie skupia się na tym, aby dać klientowi wartość swoim produktem albo usługą, a raczej na tym, aby zarobić jak najwięcej i schować do kieszeni. Tyle, że podejściem typowo takim zarobię najwięcej, nie liczę się z tym, co dostanie klient, jest mega, mega głupie, bo takie biznesy szybko upadają. W biznesie, który chce się rozwijać, zawsze, ale to zawsze musisz dać klientowi wartość. Może to być wartość właśnie przekazując produkt albo usługę, a konkretnie rozwiązując problem. Może to być nawet problem jak upały. Są upały, a więc możesz tej osobie zaoferować basen. Możesz to kupić taniej i sprzedać drożej. Handel działa od wielu lat, a przełomem w handlu jest internet. Od kiedy pojawił się internet, czyli handel internetowy, naprawdę zmieniło to całkowicie grę. dwadzieścia lat temu, jeżeli ktoś mógł zarabiać, niezależnie od tego, gdzie był albo w jakich godzinach to robił, nie przejmował się tym, że musi iść na dziewiątą do pracy, był królem, nawet jeżeli zarabiał trzy czy cztery tysiące złotych. W tym momencie, jeżeli ktoś zarabia zdalnie cztery tysiące złotych, to mówi: o Jezu, jak mało zarabiam. I jaka to jest logika? To się wszystko zmieniło. Wszystko się zmieniło i ty to możesz teraz wykorzystać. Tylko jak to możesz wykorzystać? Musisz zbudować dobry biznes zdalny, który można skalować. Mając piętnaście lat pracowałem na warsztacie samochodowym i mega nie lubiłem tej pracy. Chciałem jak najszybciej uciec z tej pracy i pójść na swoje, aby mieć własne pieniądze. Pewnego razu, gdy byłem w markecie stacjonarnym, wpadłem na pomysł.
Pomysł był taki, aby wystawić te produkty, które były w markecie, drożej w internecie. A więc typowa sprzedaż, kup taniej, sprzedaj drożej. Nie miałem tych produktów od razu, a więc nie kupowałem przykładowo takiego kwiatuszka. Tyle, że najpierw go wystawiałem na internet i dopiero wtedy, jeżeli ktoś go kupił, a więc chciał mi zapłacić, chciał się umówić na transakcję, szedłem do sklepu, kupowałem tego kwiatuszka i sprzedawałem tej osobie. I w pewnym momencie pojawił się problem. Nie miałem środka transportu, więc logistycznie było naprawdę kiepsko, więc im więcej zamówień się pojawiało, tym był większy problem. Dlatego, że musiałem pakować te paczki, dojeżdżać po nie i tak dalej. I musiałem znaleźć przez to rozwiązanie. Rozwiązaniem okazał się pewien model biznesowy. Nazywa się on dropshipping. Klient składa zamówienie na Twoim sklepie online. Załóżmy, że zamawia produkt za sto złotych. Następnie przekazujesz informację o zamówieniu do hurtowni, która posiada ten sam produkt za niższą kwotę. Pamiętaj, nie posiadasz tego produktu, bo produkt posiada wyłącznie hurtownia. Hurtownia po otrzymaniu od Ciebie informacji wysyła produkt bezpośrednio do klienta, a u Ciebie zostaje różnica tych cen. Na przykładzie tego jednego zamówienia pięćdziesiąt złotych. Dzięki temu jesteś człowiekiem wolnym. Niezależnie od tego, gdzie później będziesz, czy będziesz na wakacjach z rodziną, czy będziesz na spacerze, czy się obudzisz o dwunastej któregoś dnia, bo troszkę sobie poimprezowałeś, to tak czy tak te oferty, które wystawiłeś wcześniej, generują tobie wyniki pasywnie. Również w nocy, również o godzinie dwudziestej czwartej, o godzinie pierwszej, drugiej, trzeciej. Bo ludzie zamawiają produkty również w nocy. Kolejną rzeczą, która zdecydowanie ma wpływ na to, czy będziesz osobą bogatą, czy uda ci się zdobyć szybko milion złotych, jest skupienie się na celu. Jeżeli chcesz zarobić milion złotych, to nie możesz zaniedbywać tego poprzez siedzenie kilka godzin na TikToku, poprzez chodzenie co chwilę na imprezy, skupianie się na rzeczach, które nie mają na to wpływu. Twoim zadaniem jest przejście z punktu A do punktu B. Punkt B to milion złotych. I ty zaczynasz w tym momencie, przykładowo nie mając na razie nic, i twoim celem jest przejście równiutko do tego punktu. Robiąc rzeczy, które cię nie zbliżają do tego punktu, albo się cofasz, albo robisz takie zygzaczki. Dlatego tak bardzo ważne jest skupienie się na celu. Wyłącz powiadomienia w telefonie, zacznij medytować. Nie chodzi o to, żeby siedzieć w jakiejś takiej dziwnej pozycji, w kwiecie lotosu to się tak nazywa, tylko się wyciszyć. Możesz sobie usiąść, dać sobie dziesięć minut w samotności. Usiądź sobie, wycisz się. Wiem, jakie to jest bardzo mega trudne. I na tym właśnie ta rzecz polega. To jest trudne, bo większość osób przyzwyczaiła się do TikToka, do Instagrama, do rolek i ciągłe te zastrzyki dopaminy. Te osoby się z niej wysysają. Mają coraz mniej tego środka nagrody, nie są zmotywowane, tracą kilka godzin na TikToku i one nic nie osiągną. Z kolei ty, jako osoba, która wie już o tym, że skupienie plus przykładowo taka medytacja jest tutaj najważniejsza, jesteś już o krok przed nimi i masz naprawdę ogromne możliwości. Musisz to wykorzystać, bo wiesz już o tym. A więc skupienie się na celu, medytacja, wyłączenie powiadomień w telefonie są tutaj mega ważnymi elementami twojego zdobywania sukcesu. Oczywiście biznes. Poniżej tego filmu znajdziesz link do mojego najważniejszego filmu na kanale, w którym porównuję najpopularniejsze modele biznesowe, są one zdalne i będziesz w stanie porównać, zobaczyć, który jest najlepszy na start. Do usłyszenia.